Nigdy nie myśl, że jest źle, nagle w życiu on pojawi się na pewno. Możesz chcieć, a może nie, kiedyś stanie się on faktem w życiu twym. Więc rozejrzyj dzisiaj się dookoła tak, zobacz, jaki piękny tworzysz wokół świat. Uwierz w niego dziś, to on pomoże ci rozjaśnić twego życia trudne dni. Ten cudowny bukiet bzu ofiaruję dziś tobie. To, co chcę ci powiedzieć dziś, jest zwarte w jedna myśl. Najważniejszy przeca jest w tym życiu ino człowiek. O.